Witam was bardzo serdecznie w 24. odcinku Thief 2 The Metal Age. Jestem w wielkiej sali, jest to stanowisko numer 3 i widzę, że jest to jedno z większych stanowisk. Przede mną jakiś robot idzie, znaczy w sumie pode mną. Myślę, że zeskoczę sobie i go wyeliminuję od tyłu. A nie, nie muszę, on się cofa. Dobra. No. Zdjęty. Tam jest też kamera. Taka armata, na dole chodzi mały robot z kolei. Chodźmy sobie na razie tędy. Pewnie tędy będę mógł w ogóle zejść tam. Tutaj są te zielone światła, ale są przygaszone. Tutaj jest bardzo dużo przeciwników, ale nie mam w ogóle osłony. Tutaj jest bardzo jasno.
For the builder's sake, what was that?
Ajajajajaj. No nie no. Okropna jest ta kamera. Tam mogę zgasić światło na szczęście.
Once again, for that, I am thankful.
No. I tutaj jest w porządku. Te kamery będę musiał chyba zniszczyć, chyba że da się ją w jakiś sposób wyłączyć. Na razie jednak sposobu na to nie znam.
Hello?
Nie wiem, czy on w ogóle istnieje. Weźmy ją, rozwalmy. No. Zniszczona. Jest tutaj dwóch mechanistów.
Reveal thyself and surrender.
Coward hide so, villain.
Będę musiał się ich w jakiś sposób pozbyć. Mam jeszcze te
I think there might be trouble.
miny błyskowe. Nie wiem, czy je wykorzystywać. Dobra. Rozwalony robot. O nie! Widzieli mnie. Nie chcę wykorzystywać bomby błyskowej na jednego strażnika. Wolałbym wykorzystywać trochę więcej.
I'll lift every stone till I find you, salamander.
No, chyba jednak nie będę musiał.
He was right there. And
Spróbujmy go rozwalić po cichutku od tyłu.
now that moss-eating thief has disappeared.
No. Udało się. Tam jeszcze jest druga strażniczka. Tutaj trochę wygasiłem. O, jest. O matko. O nie.
Prepare for thy stomping, Wade!
Już chciała strzelać, no trudno, wykorzystałem bombę błyskową. Gdyby był szerszy korytarz, miałbym gdzieś się ukryć. No dobra, w każdym razie na pewno jeszcze jest jedna kamera tutaj. O jest. Tutaj, dokładnie pode mną. Tutaj jest skrzynka. Zgaśmy, co się da, żeby mi ta kamera nie przeszkadzała.
Tutaj była mina gazowa. Wydaje mi się, że mogę tutaj zeskoczyć. Aj. Niepotrzebne było w sumie te obrażenia. O, tutaj są dwie bomby, dwie miny błyskowe. Dobra, jestem przy kamerze, ale tutaj ona mnie nie dostrzeże, jeżeli tak przejdę. No. I chodźmy z powrotem na górę. Mogło mi to trochę lepiej pójść, ale tragedii nie ma. Nie byłem jeszcze właśnie na stanowisku... To jest drugie. Nie byłem na stanowisku piątym, ono jest na zachodzie. Tędy nie skręcę. Tam byłem. Chodźmy tędy. Stanowisko numer 6. No właśnie, nie byłem tam. W siódmym chyba też nie, ale na razie chodźmy w tę stronę. Zostało mi 49 strzał wodnych. Stanowisko 6 w tę stronę. Piąte i szóste. Na obu nie byłem, więc idę w dobrym kierunku. O, jest. Jest kolejny z mechanistów. Zobaczmy, gdzie pójdzie. No. Zdjęty, myślę, że mogę go tutaj zostawić. Nie sądzę, żeby jakiś inny się tutaj przypałętał. Ajajaj. Kolejna kamera. O proszę. Stanowisko piąte, a tu są jakieś drzwi. Ciekawe, dokąd prowadzą. Dla brata Cavadora i jego pracowników. To jest chyba... Właśnie, zamknięte, ale zobaczmy, czy uda mi się tutaj dostać wytrychami. Wytrychy działają, chociaż drzwi są dość mocne. Mam co prawda jakiś klucz, z tego co pamiętam, może on zadziała. O proszę. Nie będę się musiał męczyć. I nie wiem, czy Cavador już tutaj dotarł, czy nie. Oj, tam będzie jasno, będę musiał uważać.
Who's there? Who goes there? Quiet once more. Builder.
That we one and many. If someone is there, then show thyself. All is quiet once more.
Weźmy tutaj trochę wygaśmy. No wejdź! No!
Odd to go dark so sudden. Oh, murder most foul!
Dwóch zdjąłem. Jest jeszcze jeden.
Jest jeszcze jeden, ale
I have the builder's patience on my side.
nie wiem, czy uda mi się go w ten sam sposób rozwalić.
Intruder! Bring thine aid to me, friend!
No, wejdź na minę, wejdź na minę. No. No. Trzech zdjąłem. Któryś z nich miał sakiewkę? Ten. Nie wiem, czy jest jeszcze jakiś czwarty. W ogóle sprawdźmy, którzy to są, bo to jest nieprzytomne ciało, to też. Bo może któryś z nich jest Cavadorem, ja tego w sumie nie wiem. A może tak być. Nie, to są same nieprzytomne ciała. Kurczę, tam ta kamera mnie wkurza. Aj. Myślałem, że uda mi się w ten sposób przejść. Nie wiem, jak ją rozwalić. Nie chcę wykorzystywać ostatniej strzały ognistej, ale w sumie nie muszę, bo zauważyłem, że tutaj jest belka. Można się w ogóle tutaj wspiąć w ten sposób. Aj. Muszę pamiętać, że tutaj może być więcej przeciwników. Tam jest kamera. Tak jest, tutaj jest kolejna mechanistka. Weźmy, zgaśmy to. Jak się teraz odwróci, to ją rozwalimy. W sumie nie musiałem tego gasić. No. Zobaczmy, kto to jest, ale na pewno nie Cavador. Cavador to jest w ogóle facet, więc to było jasne, że to nie będzie ta babka. Ale tu jest w ogóle jakaś książka. Jakieś nowe zadanie się uaktywniło związane z wzięciem tej książki. No cóż, to są zapiski Cavadora, który jest dosyć niezadowolony w sumie ze współpracy z Karrasem. Pojawiło się nowe zadanie. Dziennik Cavadora. Ale jednak wcześniej ono się pojawiło i ja je zrealizowałem, więc nie muszę nic nowego robić. Teraz musimy uważać, bo jest tutaj więcej przeciwników. Tutaj zgaśmy to wszystko.
O Jezu, straciłem już dwie strzały. Trudno. Ja tutaj wszystko gaszę, bo mam bardzo dużo strzały i naprawdę nie muszę ich oszczędzać. Dlatego gaszę wszystko, co tylko się da. Ktoś tu biega. Co tu się dzieje? Coś tam się chyba zaciął. O matko, faktycznie ktoś się tu zaciął. Spróbujmy użyć bomby.
Who art thou?
No. To chyba jest Cavador. Sprawdźmy to. Miał jakiś klucz? Tak jest. To jest Cavador, słuchajcie. Ten dziwny koleś. Czyli główne zadanie w sumie już mam wykonane, w sensie udało mi się go znaleźć. Ale teraz jeszcze pytanie, w jaki sposób w ogóle uciec? Kurczę, tutaj widzę jest sporo tego. Tych korytarzy. Za chwilę tam wrócę do Cavadora, tylko chcę zobaczyć, czy tutaj coś ciekawego jest. To są jakieś te łupy. Tu jest jakiś kodeks. To też jest kodeks budowniczego. Ale ja już go przeczytałem. To znaczy, że było więcej niż jeden, więc nie miałem takiego mega farta, że tam dotarłem, że go znalazłem tak szybko, bo tutaj się okazuje, że jest więcej niż jeden, więc tak czy inaczej miałem większe szanse, że go znajdę. O, a w poprzedniej części gry pamiętam, w tym miejscu był taki ten strażnik w tej lawie normalnie stał i nic mu się nie działo. Tutaj już nikogo nie ma. Trochę inaczej wyglądają te pomieszczenia. Na pewno nie było tych wszystkich maszyn. Ale teraz oczywiście są tutaj mechaniści. Więc te maszyny, obecność tych maszyn jest zrozumiała. Tutaj jest Cavador. Jeszcze sobie przeszukam te pomieszczenia tutaj. Zamknięta skrzynka. Zabieram stąd Cavadora, tylko zrobię to za chwilkę, chwileczkę. Gdzie są moje wytrychy? No. Tylko do tej pory nie wiem, gdzie trzeba go zabrać, gdzie jest wyjście. Niestety nie pamiętam z pierwszej części, gdzie jest ta... A, droga wyjścia, jest zaznaczona, proszę. Stanowisko numer 9, jeszcze tam nie byłem. Aha, tutaj nic ciekawego już nie ma, poza tą skrzynką, jakieś łupy, mam już 1800. Myślę, że nie będę zbierał tego więcej. Weźmy Cavadora. On się jednak odznacza wyglądem. Pomyliło mi się, bo wydawało mi się, że wygląda tak samo jak każdy inny.
Dobra. Mam jego ciało i chodźmy stąd. No i teraz będę musiał nosić ciało tego spaślaka ze sobą. Chodźmy w takim razie na stanowisko 9. Nie ma sensu tego przeciągać, bo to jest jedyne, co mi zostało do zrobienia. Dokładnie. Muszę po prostu uciec razem z bratem Cavadorem. Tylko że oczywiście jeszcze tutaj będą przeciwnicy, bo nie wyeliminowałem ich na tych stanowiskach. Więc może mi to jeszcze zająć ładnych paręnaście minut. Chociaż zobaczymy, oczywiście nigdy nie można być niczego pewnym. Gdzie ja jestem? Stanowisko trzecie, czwarte, szóste. Kurczę, w sumie powinienem się wrócić. Najgorsze jest to, że niosąc ciało tego Cavadora poruszam się dużo wolniej, więc nie jest to dla mnie zbyt dobre. Słyszę kroki. O matko. Kolejny mechanista. Jak widzicie, mają tutaj naprawdę sporo tych patroli. Ale to akurat nie był żaden problem. Weźmy, schowajmy ciało. Weźmy od razu ciało tutaj, Cavadora. Bo nie wiem w sumie, czy dobrze idę. Wydaje mi się, że tak, że to jest droga do stanowiska numer 1, które znajduje się niedaleko stanowiska numer 9, gdzie z kolei jest wyjście. Tutaj na pewno jeszcze nie byłem w trakcie tej misji, choć pamiętam to miejsce, już teraz widzę, że... No tak, pamiętam to z pierwszej części tej gry. Na chwilę zostawmy Cavadora, bo chcę tutaj się jeszcze rozejrzeć. Chociaż nie spodziewam się znaleźć zbyt wiele. Są jakieś strzały mchowe, z których w ogóle nie korzystałem w trakcie tej misji. Oj, kolejny wartownik, słyszę kroki. Tak jest.
Come into the...
No. Na szczęście to jest taka posadzka, ta ziemia, która powoduje, że słyszę ich z naprawdę dużej odległości i nie są w stanie mnie zaskoczyć.
Master Builder, what can Lord Karras be thinking?
To jest stanowisko numer 1, ale my nie musimy tutaj iść. Chodźmy tam dalej w prawo, tylko wezmę ciało. Ciało Cavadora. Tam jest kolejny mechanista, dalej idzie, ale wydaje mi się, że nie muszę się tym przejmować. Tak jest. Wygląda to tak, jakby to było właśnie wyjście. Tylko się upewnię. Są monety. A tu jest jeszcze bardzo dużo przeciwników. Stanowisko 7. A kierując się na północ będzie 9, tylko... Gdzie? Aj, chyba tutaj na dole. Czyli tu. Tu. Muszę iść dołem. Tak jest. Czyli weźmy w takim razie ciało Cavadora, bo źle poszedłem. Wydaje mi się, że gdzieś tutaj to będzie. Że trzeba iść dołem. O, i tą ścieżką. W sumie jestem ciekaw, co to za niby sekretna droga wyjścia. Bo ja jej wcale nie pamiętam z pierwszej części, a powinienem. Ale może jak ją zobaczę, to sobie przypomnę, bo w sumie grałem przecież w tego Thiefa no już jakiś czas temu. Tędy. Wydaje mi się, że to jest wyjście. Tak jest, stanowisko numer 9. To tu jest napisane. Dobra. Tutaj nikogo nie powinno być. I wydaje mi się, że tutaj będzie wyjście i koniec misji, więc... Aj. Jeszcze słyszę roboty, no i są kamery. Teraz już nie ma co oszczędzać. Rozwalmy kamerę strzałą ognistą. Mechanistów nie powinno tu być, według tej notatki. To jest mały robot. Słyszę po odgłosach. Ale nie widzę ich. Gdzie on jest? O, w każdym razie... Tutaj chyba nic ciekawego nie było. A, dobra, już sobie przypominam to miejsce. Tędy po prostu wchodziłem wtedy. Wtedy wchodziłem tędy właśnie na...
Dobra, zniszczony. Kurczę, myślałem, że to będzie mniejsze wszystko. Tu jest trochę więcej terenu. Czyżby tutaj było wyjście?
Looks like my old route is still open.
Tak jest. To jest wyjście. Czyli muszę po prostu tutaj zaprowadzić ciało Cavadora. Tędy. Czy tu coś jeszcze jest? Pamiętam, że... O, tędy chyba wtedy wchodziłem. I tutaj był bełkotliwiec. Jak tylko zszedłem, to tutaj był. Ale teraz to wszystko jest zasypane. Strzała gazowa. No, ale nieważne. Chodźmy po Cavadora, bo dosłownie za chwilę misja się skończy. I tym sposobem mam zakończoną misję 12. Zostało nam tylko 3 misje do końca tej gry, więc niedługo finał. Dwie misje jeszcze pokonałem, te 13 i 14, natomiast 15 ostatniej nie pokonałem z tego, co wam mówiłem, więc jestem ciekaw, jak ona mi pójdzie. Pamiętam, że jest naprawdę bardzo trudna, ale no jeszcze o tym nie myślmy, bo trochę przede mną. Dobra, chodźmy tędy i misja zakończona. Okej, wszystkie zadania wykonane. Zdobyłem 1900 łupów, 2700, ale pamiętajcie, to są łupy sumowane z dwóch misji, więc a nie z tej jednej ostatniej, bo te misje jakby były połączone. Była jakaś tajemnica, ale nie wiem gdzie. Ja jej nie odkryłem. Całkowity czas gry to jest 9 godzin 24 minuty, ale oczywiście tak naprawdę grałem dużo dłużej, po prostu część musiałem wycinać. Część, po prostu to jest jakby tylko efektywny czas gry. Jeżeli coś wczytywałem, to oczywiście to się nie zapisuje w ten sposób. 13 obrażeń, ale większość to są upadki z wysokości. No dobra, słuchajcie, myślę, że to pada jeszcze kilka minut bym miał, ale myślę, że skończę ten odcinek, a misję 13 zaczniemy w odcinku kolejnym. Dziękuję wam bardzo za uwagę i do zobaczenia niebawem.